Siema, tu znowu Magiczny. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam plugin na czarnoksiężnika z serwera nn1mc.pl. Plugin możecie pobrać wcześniej, kupując strefę premium na naszym Discordzie. Pierwszą komendą w owym pluginie jest czarnoksiężnik, która otwiera nam GUI, w którym znajdują się dwa przedmioty. Pierwszym z nich jest książka z informacjami, natomiast drugim jest Brewing Stand, który pokazuje nam, ile posiadamy wpłaconych poziomów XP i ile mamy do odebrania przedmiotów. Komendą na wpłacanie poziomów jest wplacij LVL. Aby to zrobić, musimy posiadać co najmniej jeden poziom i przy użyciu tej komendy wpłacamy go do czarnoksiężnika. Po wpłaceniu 10 poziomów możemy odebrać naszą nagrodę, którą ustawicie za pomocą komendy w konfigu. Plugin posiada również bazę danych bez podłączenia, progres nie będzie zapisywany. Plugin posiada również opcję przeładowania konfiguracji za pomocą A Wizard Reload. Aby pobrać plugin, musicie dołączyć na naszego Discorda dc.gg/firecode, a wymagania to 245 osób na Firecode, 10 łapek w górę, 245 subskrypcji. Dziękujemy, że oglądasz właśnie nas.